Ja czasami mam problem z okazywaniem uczuć. Mam takie wrażenie, że może, może kiedyś byłem chyba bardziej taki e, uczuciowy. Czy jestem bardzo emocjonalny ogólnie, nawet jak o tym mówię, to mi się chce ryczeć. Ja to mam to w ogóle po, e, po mojej mamie. Ale myślę, że troszkę może okazywanie uczuć straciłem, bo w tym wszystkim gdzieś, e, w tym pędzie, wiesz, ciągle ja jestem cały czas nadopam- nadopaminowany. Stream, odcinek, wiesz, tu telefon, cały czas, u mnie cały czas coś się, coś się dzieje, nawet jak nie wychodzą, nie wychodzą, nie wychodzą odcinki, wychodzisz gdzieś, ktoś cię, wiesz, cały czas gdzieś zaczepia, więc jestem bardzo, bardzo przebodźcowany i czasami mam wrażenie, że chyba mam problem z okazywaniem gdzieś tam uczuć. Myślę, że chyba troszkę może przez to wszystko, co się dzieje tak dookoła, w tym dużym tempie, czasami zapominam o tym, że wiesz, że warto usiąść, przytulić kogoś w domu, wiesz, no to, to często mi się, to często mi się zdarza i sam się na tym na przykład, na, przy, na przykład łapię, no.
Co w twoim życiu daje ci takie największe poczucie wzruszenia? Co cię tak najbardziej emocjonalnie dotyka?
Mm.
Reklamy proszku. <laughs>
<laughs> Wizry. Wiesz co, mnie chyba najbardziej do, y, wzrusza duma. Ja lubię być dumny. Jak ja tak sobie usiądę czasami i tak pomyślę o tym, mówię, kurde,